Jesteśmy na gali charytatywnej zorganizowanej przez magazyn Businesswoman and Life na rzecz Stowarzyszenia SOS Wioski Dziecięcej. Powiedz proszę, w jaki sposób wspierasz to wydarzenie i czy warto jest pomagać?
No to już jest 9. edycja, kiedy ja jestem tutaj z wami, jestem z Businesswoman and Life i z SOS Wioski Dziecięce. I za każdym razem próbujemy to wszystko tak zrobić, żeby dzieciaki miały największy fan z tego, czyli żeby pieniążki trafiły od ludzi o dobrym sercu do dzieci, które naprawdę tego potrzebują, które wyrastają. Jak dzisiaj jest jedna pani, która też jest właśnie z domu dziecka i dzięki wsparciu ludziom dobrego serca, dobrej woli, że to ma efekt, że to tak fajnie po prostu działa.
Dobrej woli. Tak, to prawda. No jak to się mówi, pomaganie, które się mnoży, znaczy pomaganie, którym dzielimy, automatycznie mnoży się. Nie?
Tak, to prawda i że tutaj jest mnóstwo ludzi, którzy mają dobrą energię i wspierają całym sobą. No nie wiem, oddajemy 1% podatku, nie wiem, ja z urodzin zrobiłem jakąś składkę na Facebooku i też trafiły pieniążki do SOS Wioski Dziecięce, także każdy robi jak może. Dzisiaj ufundowałem jeden tomik moich wierszy, który został zlicytowany przed chwilą, także bardzo fajnie i te pieniążki trafiają w dobre miejsce. Pamiętajcie o to, że to jest prawdziwa fundacja, która naprawdę, naprawdę pomaga.
No właśnie, no bo powiedziałeś, że tomik wierszy ufundowałeś. Wydałeś niedawno tomik, tak?
Tak, to jest taki mój autorski, bardzo wewnętrzny, bardzo intymny i podzieliłem się tymi moimi myślami, które są ubrane w słowa. Zatytułowany jest Szukając Słowa, więc ja ciągle szukam tego słowa, ale uważam, że te czyny, które my dzisiaj robimy, są dużo ważniejsze od wszystkich słów.
Oczywiście. Najlepszym czynem jesteśmy w stanie powiedzieć więcej niż tysiącem słów wypowiedzianym przez jakiekolwiek usta.
Tak, to prawda i dzisiejsza aukcja jest tego dobrym przykładem, dlatego że zebraliśmy całkiem pokaźną kwotę i chciałem się podzielić z wami takimi podziękowaniami. Jest mi ogromnie, ogromnie miło i te podziękowania są w moim serduchu i jestem zawsze z tą fundacją.
I ja w imieniu dzieciaków, którym tak naprawdę chętnie pomagamy, dziękuję serdecznie i
I chciałem jeszcze podziękować całej redakcji Businesswoman and Life, Eli Jeznach i Iwci, Iwonie Pełszyńskiej za to, że tak wspaniale organizują to wszystko i dzięki nim to wszystko tak naprawdę funkcjonuje.
no i pomagają dalej wszystkim dzieciaczkom, które tego potrzebują.
Tak, oczywiście.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.